Dzień dobry, witajcie. Daro.
Anita.
E, dzisiaj pobawimy się kroczkami jive'a, ale w wersji czterokrokowej. Zapraszam Was do kroków partnera. Panita zaprasza do kroków partnerki. Panowie, zaczynamy od nogi lewej do tyłu. Panie, zaczynamy od nogi prawej do tyłu. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujemy w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziękuję bardzo. Spróbujemy ten krok zatańczyć w parze. Na początek pierwsze ujęcie. Partnerka prawa do tyłu, partner lewa do tyłu. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten sam krok możemy zatańczyć w małym obrocie w prawo. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujemy z muzyką. Pierwsze cztery kroki wykonamy w trzymaniu naprzeciwko siebie. Dwa, trzy, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy. I naprzeciwko siebie. I w obrocie. I obrót partnerki. I to zadanie na ten, ten moment. Panowie, dla Was kroki. Zaczynamy od lewej do tyłu. Tył, przód, wolno, wolno. Tył, przód, wolno, wolno. Tył, przód, bez obrotu.
I jeszcze raz. Gotowi? Trzy, cztery. Bez obrotu pierwszy. Obrót lady na lewo. Lady wraca. Bez obrotu jeden.
Kroki dla partnerki. Zaczynamy prawą nogą do tyłu. I tył, przód, krok, krok, tył, przód. Partner podnosi naszą rękę w górę. Idziemy pod rękę. Krok, tył, przód, krok, krok, tył, przód, krok, krok. Jeszcze raz cała sekwencja. I tył, przód, krok, krok, tył, przód, krok, krok, tył, przód, krok, krok, tył, przód, krok, krok.
W parze. Trzy, cztery. Tył, przód, bez obrotu. Tył, przód, obrót, lady. Tył, przód, lady wraca. Tył, przód, przychodzimy do siebie. Tył, przód, bez obrotu. Tył, przód, lady się obraca. Tył, przód, lady wraca. Tył, przód, podchodzimy do. Kolejna figura, proszę Państwa, to obrót partnera. Rozpoczniemy od kroków partnera. Panowie, lewa do tyłu. Trzy, cztery. Lewa w tył, lewa w przód, obracamy. I z drugiego ujęcia. Lewa w tył, lewa do przodu i obracamy. Kroki dla partnerki pokaże Anita.
Drogie panie, zaczynamy znowu prawą do tyłu. I tył, przód, krok, krok, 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 tył, przód, krok, krok.
Dziękujemy. Spróbujemy to w parze zatańczyć. Tańczymy w pozycji otwartej. Lewa ręka partnera trzyma, prawa ręka partnerki. Rozpoczynamy od kroku do tyłu. Partner lewa, partnerka prawa. Trzy, cztery. Tył, przód, krok, krok. Tył, przód, bez obrotu. Tył, przód, krok, krok. Tył, przód, bez obrotu. Dziękuję bardzo. Łączymy teraz te wszystkie trzy figury, czyli krok podstawowy, tył, przód, wolno, wolno, obrót lady, obrót man, obrót lady. I schodzimy się w obrocie dla partnerki.
Jeszcze raz. Z ujęcia drugiego. Trzy, cztery. Tył, przód bez obrotu. Tył, przód, obrót, lady. Tył, przód, obrót, man. Tył, przód, obrót, lady. Tył, przód, kręcimy razem się do ujęcia następnego. I bez obrotu jeden. Obrót lady jeden. Obrót man jeden. Obrót lady jeden. Kręcimy się do ujęcia następnego. Spróbujemy. I tymi kroczkami pobawimy się do hitu dwa tysiące dwadzieścia kwarantanna. Raz.
Where you going? Don't tell me that you're leaving, 'cause I can hoping. Come let me keep
Obrót lady. Obrót man. Kręcimy się do następnego ujęcia. Jeszcze kilka chwil w obrocie. I kolejne ujęcie. Bez obrotu jeden. Obrót lady. Obrót man. Obrót lady. Kręcimy się. I kolejne ujęcie. Gotowi? Obrót lady. Obrót man. Dwa, jeden. Start. Raz.
Let's be honest, you got something I can need. You don't be modest. You can tell my heart is beating.
Dziękujemy.
We could get lost.